Używając umiejętność 0 krytycznych? Pudło. Jakżeby inaczej, musi być. Mam nadzieję, że moje próby nie zakończą się failem. No dobra, spróbujemy. O! Nie, no nie ten miał być. Nie, no w konia mnie zrobiłaś, gro. Chociaż tyle, że jest lekko ranny. Raczej prawie takie połowa życia. Co ty planujesz, dysku mój? O nie, to chryzalidy. A nie, pomyliłem się, ale chyba słyszałem chryzalidy. No niestety ktoś już dziabnął cywila. No, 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 co to takie? Czemu nie mogę ruchu? Coś, wiecie, przycięło. Serio? Okej, dobra. Dobra, wiem, że tu człowiek leży. Nie musicie mi tego tak ujawniać. Konkretnie. Gdzież jest mój snajper? Sniper. A teraz jak? No pewnie, że zero krytycznych, bo po co? Trzeba ten dysk zająć teraz za pierwszym razem, bo jak on tutaj rzuci granat, a może to zrobić, to będzie lipa. Dyski rzucają nieco dalej niż wszystkie jednostki. To jeszcze nie było takiej animacji, żebym wam to udowodnił moim stwierdzeniem. Okej, dobra. Przynajmniej sobie ocaliliśmy jednego cywila. Co my tam mamy? Kolejne hordy naszych jakże wspaniałych lataczy. Shotgun. Ciekawe, czy trafi. O, serio? Super. Teraz już raczej wszyscy pójdą na dwa razy.
Ale przynajmniej się autko pali, co oznacza teraz, że zmuszamy go do wycofania się ze strefy. O, serio? Gdzie lecisz? Taki cwany? No nie, chryzalidy mi ich tam dziarają. Czemu takie ściny? Za dużo ognia. Okej. Wybaczcie mi, ale nie słyszę, jeżeli żołnierz jakiś mówi, że zaraz coś wybuchnie. Bo niestety XCOM jakoś jest tak zrobiony z dźwiękami, że nie mam wiedzy na ten temat, bo musiałbym podpiąć pod 3 złącza, a słuchawki mają tylko jedno. Pasowałoby kogoś złapać z obcych. Gdzieś tam sobie chryzalid łazi. Teraz jest dylemat, jak tu ruszyć? Może ta... Nie. No nie ma jak. Tutaj najwyżej. Ciekawe, gdzie te auta jeżdżą, bo ja tu widzę tylko jakieś stojące auta, a tu jakieś piski opon. Gdzieś w tle są. O, serio? Myślałem, że chryzalid. No kurde, wiem, że tam jest chryzalid, no. On mi tutaj tyle ich zarazi, że to się w pale nie mieści po prostu. Zero zasięgu? Jaja se robicie. Kto jest tu? Tu. A. No niestety. Podwójne strzelanie nie powiodło się.
Za dużo tej akcji, po prostu ekran skaka, nie wyrabia z klatkami. Kto tam jeszcze ruch może zrobić? Ty to zrobisz ruch dopiero. Chyba rakietą najwyżej.
Mogę sypać dalej.
To jest tak trochę lipa, no bo widzicie, nie mogę zrobić ruchu jednego, bo nie zrobię nic. A tak to już bym sobie wtedy coś strzelił. Może coś mi się to ujawni.
Skaner gotowy.
No. No, co wy sobie robicie, że to spadło? Nie, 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 nie. Ja po prostu wymiękam, zniszczyliście mnie. Chyba poleci do góry.
Cofają się!
Ne, cywila zabiję. Znowu zarażają te chryzalidy, zaraz tutaj będę miał tyle zombiaków. Jeszcze najgorsze jest to, że chryzalidy robią sobie z zombiaków potem na wzór siebie kolejnych. Więc to jest bardziej smutne. Że ja tu zaraz będę miał hordę do zabicia.
Już ja ich dopadnę.
Staniemy sobie tak. Być może coś zauważę. Czy ktoś ma jeszcze ruch? Tutaj mamy.
Broń przeładowana.
Zobaczcie, niektórzy mają już po 3 paski. O, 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 reakcja dwóch jednostek moich. Pudło.
Poprawiam celownik.
O, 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 jeszcze jeden. To wyglądało, jakby było trafienie. No cóż.
Cofają się!
Ludzie, czemu wy nie lecicie do mnie, tylko po prostu gdzieś tam łazicie, a potem się okaże, że was nie ocalę. No bo nie mam jak. Gdzie jest ten? Okej. Możemy spróbować go złapać. No zobaczymy chociaż raz. Jeżeli się nie uda, no to mówimy trudno. No bo mam zdolność, to mogę na chama podbiec.
Idę po ciebie.
Tylko... Ha! Myślałem, że on to zrobi. Kurde, no. Musimy wczytać teraz. Myślałem, że normalnie tu podejdzie i zrobi to, a tu się nie da tak. Złośliwość. Peszek. Sturmie. Nie złość się. To tylko gra. Gra cię oszukała, ale co z tego? Trzeba umieć przegrywać. Nie no, to nie była przegrana. To po prostu był fail. Szary rynek to świetny sposób na szybkie zarabianie kredytów, ale uważaj, sprzedając przedmioty, które można zbadać, mogą być warte. Naprawdę? Nie wiedziałem. No dobra, to musimy go zabić. Ale ścinki. Boże święty. Przecież to jest przez to wszystko, co mamy ogień tutaj.
Mogę siać. Możemy grzać.
Może uda mi się upolować zombiaka? Ale by były jaja. No wiem, że tam jest gdzieś... Kurna, czemu... Bez jaj. Aż tak dziarają?
Droga wolna, pryskaj stąd.
Bez przesady, no ludzie. Podejrzewam, że już zostały same chryzalidy.
Nic ci nie grozi. Biegnij mi stąd.
Więc lipnie raczej nie będzie.
Nic ci nie będzie, pryskaj stąd.
Przynajmniej odratuję część.
Biegnij na statek, głowa nisko.
No dawaj te warte.
Nic ci nie będzie, pryskaj stąd.
Nie chcę się tam wychylać, no bo wiecie, chryzalidy to są jednostki na bliskie dystanse.
Co to było?
Nagle zrobiły ruch. Rzucimy to, być może teraz nie spadnie to. Chyba że znowu dorzucę jakoś kijowo.
Panuję.
No, dajesz, dajesz, pokaż mi to. Nic? To jest bardzo niepokojące. Bo coś mi się wierzyć nie chce. O, tu sobie
Biegnij na statek.
dwóch naraz uratujemy. No i więcej już cywili się nie uratuje. Wszyscy poginęli. Bardzo to jest niepokojące. Gdzieś na tyłach chyba muszą siedzieć. To nie ulega wątpliwości wprost. Patrzcie, ile ten szturmowiec ma życia. Aż 3 paski pełne. To jest dopiero bodyguard. Halo? Gdzie jesteście? Kochane chryzalidy, pajączki. Zaraz mnie tutaj jakiś złapie i dopiero będę jaja. A tu się sturmie śmiejesz z pająków. Takich kosmicznych pająków, bym powiedział. Naprawdę, nie ma się z czego śmiać. No pokażcie mi się. Wiem, że tam jesteście. Po lewej stronie nie muszą się chować. W razie czego sobie najpierw tak staniemy. Dobra. Teraz. Tu. Nic. Okej. No raczej tutaj nie będą obrażenia jakieś konkretne, jeżeli stoję na otwartej przestrzeni, a nie chowam się za czymś, no bo tutaj mamy raczej do czynienia z jednostkami na bliską odległość, więc chowanie nic nie da.
No. Wszyscy czekają na was, chryzalidziki. Ale patrzcie, jakie złośliwe. No jeszcze nie idą. Ktoś się może schować? O. Serio? To ja nawet tu stoję. Czy one w ogóle siedzą w tym pojeździe? No ja już odchodzę od zmysłów. Co one robią? Że ja ich nie widzę. Chociaż muszą gdzieś być te chryzalidy. Ale teraz będzie tyle zombiaków do zabicia. Się w pale nie mieści. Chryzalidy! Taś, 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 taś. Kici, kici. Skurwysyny. <laughs> Chyba że na dachu są. Nie róbcie sobie jaj. Ej, jakim cudem?
Chyba nie jesteśmy tu sami.
Ej, jakim cudem? Przecież one dopiero były z innej strony. Jeszcze trzy w dodatku. O Boże, ale reakcja. I wszyscy pudłują.
Cel nie został trafiony.
Nie no, ktoś tam trafił. Jednego chryzalidzika. Jeszcze kolejne trafienie. O, kolejne, czyli 3 na 3. O. No wreszcie was widzę, kochane chryzalidy. Jak ja za wami tęskniłem, nie wyobrażacie sobie tego. Shotgun dla was to po prostu śmierć. Maszynówka tak samo. Snajperą sobie nawet mogę strzelić. Wszyscy was pozabijają. Nie wiem w ogóle, po co tak się chowałyście.
Krzyżyk na drogę.
Myślałem, że będzie więcej tych chryzalidów.
Wszystkie cele misji zrealizowane.
Więc wygląda na to, że pozabijały ich raczej cywilów szybowce niż te nieznośne pajęczaki.
No, dobra.
Jestem pod wrażeniem dotychczasowych wyników, szczególnie jeśli spojrzeć na panujące tu warunki.
Tylko pasowałoby kogoś tutaj. A właśnie, już wiem, co jeszcze zrobię. Ale to chyba nie w tym miesiącu. Zaraz wam powiem, o co mi chodzi. Tylko niech mi przejdzie, bo coś mi się odbija. Okej. Chodzi o to, że skoro wytrenuję teraz tylu Cześków, a raczej zwerbuję, to w szkole oficerskiej w następnym miesiącu kupimy sobie, jeżeli nie wszystko, to na pewno to, żeby każdy szeregowy miał już jakąś zdolność i żebym wiedział, ilu mam żołnierzy wsparcia.
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
Żebym po prostu nie musiał jakiegoś żółtodzioba wstawiać, który ma od nowa się uczyć. A tak to po prostu mamy od razu żołnierza wsparcia i pyk. I leczy przynajmniej. Raport Rady, zlecenie od Azji. Właśnie, zlecenie od Azji. Chryzalidów trochę nawybijałem, ale to za mało, żeby wykonać to zadanie. Oprócz tego muszę to kliknąć, żeby się bardziej przyjrzeć na sytuację. 5 mamy, czyli raz, dwa, trzy. Czyli jeszcze mamy jakieś dwa wolne sloty. Nie można dwa razy satelity w jedno miejsce, ale mamy za to bonus. Powiedzmy na przykład mamy RPA. Jeżeli teraz walniemy satelitę w RPA, to mamy cały kontynent w satelitach. I za to mamy premię. Za wszystko. Premia Walka przyszłości. Tutaj co mamy? Wiedza ekspercka. I tutaj powietrze i kosmos.
Ostatnio odbieramy jakieś dziwne transmisje. Jakiś wariat mówiący o sobie dowódca Straker wciąż gada o tajnych agentach.
<laughs> Okej. No to weźcie chłopków z garniakami, niczym faceci w czerni. Okej, mamy więcej żołnierzy. O! Mam nadzieję, że mam przygotowanego myśliwca. Działo laserowe. Zobaczymy, jak to będzie.
Wróg namierzony. Zbliżam się na odległość ataku.
Oj! Dalej!
O, udało się. Okej. No to wysyłamy Scavengera, ale to będzie dopiero w kolejnej sesji, także to by było na razie na tyle. Mam nadzieję, że... Oj, oj, oj. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jest jakieś... za połowę miesiąca. Ha! A to sobie dogram kiedy indziej, nie będę nagrał na siłę. Żegnam się z wami, do usłyszenia, na razie.